Przy ostatnim odcinku zapomniałem poruszyć jedną ważną kwestię, a mianowicie jedno z większych wydarzeń filmowych, growych ostatnich czasów, czyli premierę filmu Mortal Kombat. No i tak naprawdę w Polsce nie ma legalnego sposobu na obejrzenie tej produkcji, chyba że kombinuje się z VPN-em na Stany, kupuje się abonament HBO Max w Stanach i w ten sposób się ogląda. Dużo kombinowania, ale z tego co widzę, bardzo sporo z Was tak już kombinowało. Jestem pełen podziwu. Chciałbym przypomnieć, że CDA nie jest legalnym źródłem do filmów. I ja tego filmu też nie widziałem, bo no, tak jak mówię, legalnie nie da się go obejrzeć, chyba że się kombinuje. Bo jakbym go obejrzał, to musiałbym powiedzieć, jak słaby jest to film i jak bardzo kiepski robi nawet fanserwis i jak jest strasznie żenujący. Ale filmu nie widziałem, więc nie mogę wam o nim opowiedzieć. Za to mogę wam opowiedzieć o kilku innych rzeczach w tym odcinku. Na przykład opowiem wam o tym, jak działa xCloud na iOSie, bo w końcu miałem możliwość przetestować. Opowiem wam o usłudze od PlayStation, która pojawiła się tylko w Polsce i opowiem o rekordowych bonusach w CD Projekt Red. Odcinek bez Cyberpunka to odcinek stracony. Minęła godzina 18, serwus Ferajna. Witam was bardzo serdecznie w nowym Nienawidzę Poniedziałków. Zapraszam. Pod ostatnim materiałem Damian Ratajczak napisał: dotarłem do tego momentu, ale już inni napisali, że krótko. A teraz dopisuję treść, aby w kolejnym odcinku mój komentarz był najlepszy. Tak więc to jest najlepszy komentarz. Damian, gratuluję, udało Ci się, pojawiłeś się w najlepszych komentarzach tego odcinka. Ten odcinek będzie troszkę inaczej złożony niż te poprzednie. Ta formuła cały czas będzie ewoluowała na pewno i będę sprawdzał, które odcinki bardziej Was ciekawią, interesują. W tym odcinku zaprezentuję trochę inną formułę, ale nie martwcie się. Wszystko, co kochacie w tych odcinkach, tutaj jest na miejscu. I przejdźmy teraz płynnie do xClouda na iOSie, którego dostałem możliwość testowania. I o ile na początku działało to tragicznie źle, tak jak odpaliłem chwilę przed nagrywaniem tego materiału, jest już dużo lepiej. Trochę ubolewam nad faktem, że nie mamy tutaj dedykowanej aplikacji przez App Store, tylko musimy wejść przez Safari, dodać ikonkę do pulpitu, bo w sumie tak zalecają. I to wszystko idzie przez przeglądarkę. To działa, to naprawdę nieźle działa. Jest lag na serwerach bardzo widoczny momentami. Takiego, no i pamiętajcie, że te serwery stoją na Xboxach One S, więc tam ta wydajność i te czasy ładowania to jest troszkę dramat, zwłaszcza jak już się ma nową generację. Ale spoko, w tym roku mają zmienić na Series X-y, także będzie na pewno dużo lepiej. Jest to technologia przyszłości, ale takiej przyszłości, która jeszcze nie nadeszła, moim zdaniem. Działa to nieźle, zresztą poświęcę odcinek oddzielny xCloudowi, ponieważ dostałem akcesoria do testów, które chcę Wam pokazać, bo mamy tam nakładkę na pada i mamy też pada z nakładką do telefonu. Ale to wszystko już wkrótce na kanale.
W tym materiale jeszcze opowiem, tak jak zapowiadałem zresztą, o usłudze, która się ukazała tylko i wyłącznie w Polsce i mam tutaj na myśli PlayStation Plus Video Pass. Jest to usługa, która pilotażowo wystartowała w naszym kraju i ma do zaoferowania póki co 15 filmów, 6 seriali. I to tyle. Ja nie jestem zachwycony tą usługą. Uważam, że biblioteka jest bardzo marna, ale to jest coś, co dostajecie do abonamentu za free. Więc o ile, tak jak mówię, nie podoba mi się do końca przegląd tych filmów, te filmy zazwyczaj są gdzieś indziej już do obejrzenia albo już je widzieliście, seriali co prawda raczej nie widzieliście, to mimo wszystko to jest coś, co dostajecie za free. A jak wiadomo, za darmo to i ocet słodki, więc nie ma co narzekać tak naprawdę. Będą co kwartał powiększać tę bibliotekę, także liczę, że za 3 miesiące zobaczymy już jakieś lepsze tytuły, może więcej. Jestem bardzo ciekawy, jak to się będzie rozwijało. Na pewno mogę powiedzieć, że moja biblioteka wzbogaciła się o nowy tytuł i nie mam tu na myśli filmowego, mam tu na myśli Returnal, które wleciało na dysk mojej konsoli już w piątek. Gra jest super trudna i na razie jestem tylko tyle w stanie powiedzieć. Za mało grałem, żeby się wypowiedzieć coś więcej. Natomiast na pewno zapoznam się z tą grą już w najbliższych dniach i mam nadzieję, że zrobię też z niej streama, bo jest naprawdę trudna. Ja, jak pamiętacie z poprzednich odcinków, uwielbiam Housemarque i od początku wierzyłem w ten tytuł i wygląda na to, że moja wiara była dobrze ulokowana, bo gra jest naprawdę spoko, ma swoje bolączki, ale o tym opowiem może już kiedy indziej. To, o czym na pewno jeszcze w tym odcinku opowiem, to fakt, że twórcy Mario Party przypomnieli sobie o tej grze prawie 3 lata po premierze i zdecydowali się na dodanie trybu online. Trochę rychło w czas, to byłby świetny moment na wprowadzenie tego trybu, na przykład rok temu, jak się zaczynała pandemia, albo hej, mam jeszcze lepszy pomysł, na przykład na premierę dać taki tryb. Dzisiaj tak rozmawiałem z moim przyjacielem i mówiłem mu, że nie rozumiem Nintendo, bo decyzje, jakie robią z Animal Crossing, i tak naprawdę cofnąłem się i powiedziałem, że nie rozumiem Nintendo. I to jest w zasadzie zdanie, na którym mógłbym zakończyć, bo dziwi mnie, że takie rzeczy podstawowe w tych czasach dodawane są tak późno. I jestem ciekawy, czy ktoś z Was teraz nawet rozważa granie w Mario Party? Jestem ciekawy, piszcie w komentarzach. Na pewno jeszcze jedną taką rzeczą, która jest związana z Nintendo stricte i która tak naprawdę <laughs> musiała się pojawić na miniaturce tego filmu, jest złote Wii, które swojego czasu THQ w 2009 roku wysłało królowej Elżbiecie II. Z racji jednak na obostrzenia Chciałem powiedzieć obostrzenia security, ale ochronę, jaka otacza królową Elżbietę, nie mogli przyjąć tej paczki. Wszystkie paczki do królowej są odsyłane z powrotem do nadawcy i nie inaczej było z tą paczką. Więc to miała być konsola stworzona dla królowej, która ostatecznie jej nie przyjęła. Więc co się z nią stało? Ta paczka wróciła do THQ, a THQ potem, niedługo potem zbankrutowało. Więc koniec końców ta konsola trafiła do jednego z twórców portalu o grach, teraz przepraszam, ale nie mam tego nawet zapisanego i nie pamiętam, który postanowił ją sprzedać. Wyprowadza się i potrzebuje zastrzyku pieniędzy, całkiem zrozumiałe. Wystawił ją na eBayu za 300 tysięcy dolarów. Więc jeśli macie gdzieś schowane, może w tej parze, drugiej parze spodni, możecie sobie taką konsolę sprawić, może i będziecie mieli pewność, że jest jedna, jedyna taka na świecie. THQ miało szalone pomysły marketingowe, to nie był najbardziej szalony. Swojego czasu przy Saints Row mieli jeszcze bardziej odjechane te swoje kampanie. Tym, co jest tak odjechane i jestem zaskoczony, że może działać, jest Pokémon Snap, które widzieliście ostatnio u mnie na streamie w sobotę. Jest to gra, w której robimy zdjęcia Pokémonom. Tak jak sobie żartowaliście na streamie, to jest part of the game, bo Paulina uwielbia robić zdjęcia w grach, więc tutaj gra o robieniu zdjęć to jest coś totalnie dla naszej drogiej moderatorki. I mówię, że to jest odjechane i że to działa, bo faktycznie wydawać by się mogło, że gra, w której się jeździ na szynach i robi się zdjęcia Pokemonom, to już nawet opowiadając to znudziłem się. Ale to działa. To naprawdę jest tytuł, do którego chce się wracać. To taka ciekawostka, jeśli nie widzieliście na Instagramie, to jest druga odsłona z cyklu. Była pierwsza w 99 roku, która nazywała się Pokémon Snap po prostu. Wyszła na Nintendo 64, spotkała się z dosyć ciepłym przyjęciem krytyków i graczy. Sprzedażowo też poszło całkiem nieźle. Ta gra miała bardzo duże walory edukacyjne również. I New Pokémon Snap jest sequelem do tej gry. I spójrzcie, 20 lat przyszło nam czekać na to. Niesamowite. Jestem ciekawy, jak sobie ta gra poradzi na rynku w tych czasach i jak sobie poradzi wśród graczy, bo oceny widziałem, że ma naprawdę całkiem niezłe. Ja będę siedział jeszcze troszkę dłużej na pewno przy tym tytule i mam nadzieję, że w końcu zrobię jakąś recenzję, bo widziałem po ankiecie, że brakuje wam tych recenzji, co mnie w sumie cieszy. To znaczy, dużo jest przy nich dłubania, ale w sumie cieszy mnie, że za nimi tęsknicie. W środę będzie jedna recenzja na kanale, jak spadnie embargo światowe na jeden tytuł. Nie mogę mówić na razie jaki, ale wypatrujcie filmu w środę. To taka, mam nadzieję, że pierwsza z recenzji, które pojawią się na kanale. Ale dobra, słuchajcie, jest jeszcze tytuł, którego w sumie nie zrecenzowałem, a który pojawia się w tych odcinkach regularnie. I wiecie już, o czym mowa. Oczywiście mowa tutaj o Cyberpunku.
To jest straszne, bo tak naprawdę CD Projekt Red jest spółką giełdową, więc nie mogli ukryć tego faktu, że zarząd przydzielił sobie bonusy takiej a takiej wysokości. Bo no, z racji na sam fakt, że są spółką giełdową, takie informacje nie mogą być tajne. I to było wszystko opublikowane na callu z inwestorami, na którym padło też pytanie, czy to jest odpowiednie, żeby zarząd przyznawał sobie takie bonusy. Na co bodajże chyba Kiciński odpowiedział, że no cóż, zarobki, przychody były większe, więc tym samym bonusy też mogą być większe. No i tak jakby to można by śmiało zacytować, że te pieniądze im się po prostu należały. Bo faktycznie zarząd może sobie sprezentować bonus o maksymalnej wysokości dziesięciokrotności rocznej pensji. Więc tutaj mam to zapisane, słuchajcie. Jak wyglądają te bonusy? Marcin Iwiński i Adam Kiciński przyznali sobie po 24 miliony złotych bonusu. Michał Nowakowski i Adam Badowski mniej. 16,74 miliona złotych. I są jeszcze inni z kadry zarządzającej. Tutaj do podziału jest 21 milionów złotych. Trzeba przyznać, że te kwoty naprawdę robią wrażenie. Tutaj pojawia się też kwestia Bloomberga, Jasona Schreiera, który notorycznie wyciąga, albo przynajmniej stara się wyciągać informacje od pracowników różnych firm. Ostatnio upatrzył sobie akurat CD Projekt Red jako taką idealną firmę do wyciągania tych informacji. I tutaj padały informacje, że taki senior management, czyli nie zarząd, kadra zarządzająca, nie zarząd, tylko <clears throat> menadżerowie średniego, wyższego szczebla mogli liczyć na bonusy rzędu 20 tysięcy dolarów. Wiecie co? I ja mam wrażenie, że mówimy o tym tylko dlatego, że ta gra miała fatalny start. Bo nie oszukujmy się, gdyby ta gra wystartowała jak Wiedźmin 3. Wiedźmin 3 miał o niebo lepszy start. PR-owo, wizerunkowo, wszystko tam grało lepiej. Były bugi, oczywiście, nie były aż takie. I gdyby to był ten case, to wszyscy byśmy mówili, okej, zasłużyli. Tutaj sytuacja wygląda jednak zgoła inaczej. Falstart był straszny. Problemy ciągną się dalej. Gra dalej nie jest na PlayStation Store. Więc w momencie, kiedy gra dalej ma tyle problemów i to jest straszna szkoda. Ja cieszę się, że skończyłem na premierę. To po prostu źle wygląda, ale tak jak mówię, to nie mogło zostać zatajone i moim zdaniem też nie powinno zostać zatajone. To powinna być jawna informacja, co też pokazuje niesamowicie skalę takich zarobków. Szczerze mówiąc, mega im zazdroszczę. Chciałbym tyle zarabiać. To jest niesamowite. Ale znam jednego gościa, który No, zarabiał dużo mniej, a i tak też składał obietnice bez pokrycia i był to Michael Gary Scott, który tutaj akurat w wydaniu jako Classy Santa, to jest nowy nabytek w kolekcji, poluje na popki z The Office, także jeśli jakieś znajdziecie, to dawajcie znać. Michael był takim szefem, który no, kochał swoją firmę, to był gość o wielkim sercu, no ale biznesowo to miał tak naprawdę szczęście. Jestem ciekawy, jakby wyglądał CD Projekt Red, gdyby zarządzał nim Michael.
Politicians are always coming around, telling us they're going to fix our schools, promising this and that. But you, Mr. Scott, <laughs> you are actually doing it. You have taught these kids with hard work that anything is possible.
Myślę, że nigdy nie doczekalibyśmy się Cyberpunka, bo ciągle by panował chaos w biurze. Ale jestem ciekaw, czy wy chcielibyście się znaleźć w takim zarządzie? Oczywiście, żebyście chcieli się znaleźć. Co ja pytam w ogóle? Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To tyle w tym odcinku. To tyle. Płynnie, bez przejść, bez żadnych sekcji. Wszystko zawarte w jednym materiale. Od razu co nowego w kolekcji, jakie tytuły ogrywałem ostatnio, co się pojawiło fizycznie. Wszystko przeplatane razem z newsami. Jestem bardzo ciekawy, jak wam się podoba taka odmieniona formuła. Myślę, że dam jej szansę jeszcze przez parę odcinków i zobaczymy też wtedy, jak to będzie grało. Ja póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję Defomirowi i Art Diverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Pamiętajcie, że od niedawna ruszył mój Patronite. Jeśli nie chcecie trafić benefitów takich jak ikonka obok nika i emoji na czacie podczas streamu, możecie wykupić próg za 2 zł, który się teraz pojawił na kanale. Nazywa się specjalnie Patroniki, żeby właśnie była ta synergia razem z Patronite'em. Słuchajcie, ten GIF tutaj zmienił się na laptopie nieprzypadkowo. Razem z Asusem podjęliśmy działania. G14 będzie zawsze widoczna w każdym Nienawidzę Poniedziałków. Ona mi też pozwala przetrwać te poniedziałki i gram sobie na nim w coś, co poprawi mi humor. Ale chcę, żebyście wy też mieli szansę poza swoimi komentarzami pokazać się. Więc jeśli macie jakiegoś fajnego gifa, który uważacie, że idealnie by się nadawał do odcinka, wysyłajcie go. Wysyłajcie go na adres podany w komentarzu pod tym filmem. Ja będę je przeglądał i będę dawał znać też, od kogo jest ten gif. I mam nadzieję, że będzie na tyle widoczny, że nie będę musiał mówić, co symbolizuje. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się dzisiaj o 20 na streamie. Widzimy się w środę na recenzji i widzimy się w czwartek i w piątek na streamie. To będzie bardzo intensywny tydzień. A ja dziękuję Wam za oglądanie, kochani. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu i do zobaczenia już wkrótce. Serwus!